No, witajcie w ten piękny majowy poranek, niedziela, dwudziesty tam któryś maja, już nie wiem który, bo już nie wiem. Weszliśmy tu chyba z tydzień temu do tego lasu, idziemy robić takie małe ognisko. Zobaczcie, już mamy stos przygotowany. A tu za nami, zaraz wam pokażę z bliska. Ale jakby nam się ogień za bardzo rozpalił, to mamy co? Tak, gaśnicę, bo przezorny zawsze ubezpieczony. A tu nasz stosik na ognisko. Jak ktoś ma chęć, to niech wpada, oczywiście z kiełbasą. No taki ogień to ze sto kilo będzie potrzebny. Panie, ale ta gaśniczka będzie chyba za mała na taki ogień.
Mogę wziąć śniegową.
Uhuhu. Jesteśmy teraz w mrocznym lesie, w naszym kurna szałasie. Będziemy go troszeczkę dzisiaj modernizować, bo wpadliśmy na pomysł, że dorobimy sobie taką wannę z jacuzzi podgrzewaną od spodu, taka jakby to powiedzieć, taka góralska, jak to, bala, tak?
Balia.
Balia, o, jak to sobie tu walniemy, piękną. Tam wam zdjęcia za chwilę pokażę, jak to już wygląda, bo już mamy gotową taką, tylko musimy ją tu przetransportować. Teraz zjedliśmy właśnie śniadanko, kawka. Zdejmiemy najpierw dach, żeby było więcej słońca w tym obozie.
W mrocznym lesie słońce.
No i zobaczycie później cały efekt końcowy. Bierzemy się za robotę.
Coś nowego. Mi się wiatr zmienił.
Rafał tam właśnie demontuje plandekę ze ściany. Ale mówi, będzie oszczędny, nie będzie marnował sznurka. Roz, rozwiąże każdy węzeł.
Chyba, że mnie wkurzy.
Ja tak sobie tam dłubię już z pół godziny.
Nie.
Zamiast to wziąć, przeciąć.
Podpuszczasz mnie.
O, działa, działa, działa. Nie, kozik wziął do ręki, może będzie ciach.
O, jak widzicie, zrobiliśmy nową ściankę tutaj za mną. To my tu z tej strony, o, z tej, z mojej. Jak teraz patrzycie na moją gębę, z mojej prawej, z waszej lewej poprawiliśmy ściankę, a z mojej lewej, z waszej prawej zrobiliśmy nową ściankę, większą, piękną, nowy dach. Tu dachu jeszcze nie ma, ale za chwilę położymy go na nowo. Będzie ładnie naciągnięty. Zrobimy nowe wyrka i będzie można biwakować, bushcraftować, jak to tam kto zwał. Lecimy dalej z robotą. Daszek już zrobiony z jednej, z drugiej strony. Pakujemy graty i spadamy do chaty. Na dziś to wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku za niespełna osiemdziesiąt pięć dni i dziewięćdziesiąt sześć sekund. Albo wcześniej.